Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałam Wam przedstawić, dzisiaj jest dzień Arafat i chcę Wam tu trochę przytoczyć. Dzień Arafat jest naszego kalendarza gregoriańskiego jest dzisiaj 27.07.2023, ale kalendarza muzułmańskiego jest to 1444 rok i dziewiąty dzień miesiąca Hadż. To ten dzień zaczyna się, ten dzień znaczący i ważny dla muzułmanów, wyznawców islamu. W tym dniu Allah subhanahu wa ta'ala objawił następujące słowa. Dzisiaj udoskonaliliśmy dla was waszą religię i dopełniłem moich łask nad wami. Wybrałem dla was islam jako religię. Sura 100, piąta sura z Koranu, werset trzeci, ajat trzeci. W dniu Arafat pielgrzymki zbierają się na górze Arafat oraz otaczającą ją pustynne równiny, modląc się i wznosząc prośby do Allah subhanahu wa ta'ala i proroka Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Hadżem jest Arafat. Oznacza to do najistotniejszych elementów pielgrzymki. Zalecaną sunną proroka Muhammeda sallallahu alaihi wasallam dla tych, których nie odbywają pielgrzymek, jest post w dniu Arafat. Wynagrodzenie za post jest wybaczenie grzechów z poprzedniego roku i następnego. Zalecanie jest robienie dużo <coughs> zykier, wspominanie Allah subhanahu wa ta'ala, tasbih, takbir, tahmid, tawhid. A tawhid is la ilaha illallah, la ilaha illallah. Takbir is Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tahmid is Alhamdulillah, Alhamdulillah. Tasbih is Subhanallah, Subhanallah. I jak najwięcej modlitw, dua w dzisiejszym dniu jest dobre dla nas, dla naszego przyszłego życia. Niech Allah subhanahu wa ta'ala błogosławi nam, da nam hidaję. I love you. Dziękuję.